Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj do Was przychodzę z wrap-upem, w którym opowiem Wam, jakie książki przeczytałam od stycznia. Także jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam Was dalej do oglądania. Kochani, bez bicia przyznam się, że tych książek nie ma zbyt dużo. W sumie od stycznia, ja nie liczę kwietnia. Nie, kwietnia nie liczę. Chodzi mi tutaj tylko o styczeń, luty i marzec. No i to są 3 miesiące. No i w sumie to są tylko te książki, które są tutaj odwrócone. Łącznie jest ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i jeszcze jedna, ponieważ ją pożyczyłam sąsiadce, więc jest tych książek 7. No i spokojnie mogło być ich o wiele więcej, ale tak się złożyło, że jest ich mniej. Nie ma co tutaj <laughs> dywagować na ten temat, jest jak jest. W każdym razie wreszcie postanowiłam nagrać wrap-up, który podsumuje właśnie ten mój czytelniczy, no chciałam powiedzieć mój czytelniczy zastój, ale nie wiem, czy to był zastój, czy co to było. W każdym razie chcę Wam powiedzieć o tych książkach, które przeczytałam, bo większość z nich, właściwie wszystkie, pojawiły się tutaj na kanale, ale jakby taki film podsumowujący, <laughs> nie miałam się wysłowić, będzie przydatny, ponieważ widzę, że już w kwietniu idzie mi lepiej i już w kwietniu mam jakby odhaczone dwie książki i kończę trzecią, więc wiecie, no jest jakiś postęp. Dodatkowo jakby dwie z tych książek to są audiobooki, ponieważ zaczynam się przekonywać do audiobooków. Jestem z siebie mega dumna, jest to dla mnie taki postęp, słuchajcie, dla mnie to jest taki krok do przodu, że ja po prostu sama chcę sobie bić brawo. <laughs> Ale w każdym razie powiem Wam, że też jakby zainspirowałam się Olą z kanału Książkowy Freak, która bardzo dużo poleca audiobooków i często ich słucha. Ja wiem, że inne osoby też to robią, ale jakoś tak u Oli najczęściej to widzę i w pewnym momencie jak malowałam obraz, który Wam pokazywałam, czy też coś robiłam do pracy, włączałam sobie audiobooka i jakoś tak, wiecie, wiedziałam, o co chodzi, potrafiłam się skupić i na jednym, i na drugim i poczułam jakiś taki wewnętrzny spokój, ta harmonia <laughs> gdzieś tam zaczęła się ze sobą łączyć. <laughs> Nie, jakby popłynęłam, słuchajcie, mam jakiś taki dzisiaj wybitnie dobry humor. W każdym razie zaczęłam właśnie słuchać audiobooki i myślę, że właśnie w kwietniu ten wynik może być lepszy. No mniejsza z tym. W każdym razie zacznijmy od tego wrap-upu, bo wiecie, ja się tutaj rozgaduję, a tak. Zacznę od książki, którą czytałam od... Czytałam ją w grudniu, zaczęłam ją chyba czytać w listopadzie, w rezultacie skończyłam ją czytać w styczniu, jakoś w lutym. Tak, pod koniec stycznia, już teraz nie pamiętam, ale jest to książka My Naród Jill Lepore, jest to nowa historia Stanów Zjednoczonych. Pojawił się z tą książką reading vlog na tym kanale i bardzo cieszę się, że skończyłam tę książkę. Tutaj widzę, że są jeszcze znaczniki, ponieważ z jednej strony utrwaliłam swoją wiedzę, a z drugiej strony dowiedziałam się czegoś nowego, bo nie wiedziałam o wszystkim i też pozwoliła mi ta książka spojrzeć na kwestię historii pod innym kątem i też wykorzystuję fragmenty z tej książki w momencie, kiedy prowadzę jakieś zajęcia u mnie w bibliotece, bo jeżeli ktoś tutaj jest nowy i jeszcze nie wie, ja na co dzień pracuję w bibliotece amerykańskiej. Więc była to lektura, która Poszerzyła moją wiedzę taką zawodową. To jest tego typu literatura, w której jakby czujemy ciężar tej wiedzy, ale jednocześnie jest ona w taki sposób podana, że się z nią nie męczymy, więc pod tym względem ja bardzo polecam właśnie książkę My Naród, gdybyście jeszcze nie znali historii Stanów Zjednoczonych i chcieli się dowiedzieć czegoś nowego, bierzcie w ciemno, dowiecie się masę rzeczy. A jeżeli na przykład już coś tam wiecie o historii i w ogóle znacie jakby to, w jaki sposób kształtowało się to państwo, to myślę, że jest to też książka, która po części poszerzy Waszą wiedzę i jednocześnie utrwali, tak jak na przykład w moim przypadku. I możecie też spojrzeć na niektóre kwestie od innej strony, ponieważ głównie jest to też książka o ludziach, o tym, jak ludzie budowali to państwo i o tym, jak ono się kształtowało na przestrzeni lat. Więc ja tutaj naprawdę bardzo, bardzo polecam, jest to naprawdę świetnie wydana historia. A z tego co kojarzę, a nie, już jest po czasie, ponieważ do 14 kwietnia była promocja na wszystkie książki od wydawnictwa poznańskiego, minus 40%, minus 50%. Wiem, że te promocje były naprawdę ogromne i wiem, że tę książkę naprawdę wtedy opłacało się kupić, ale co jakiś czas promocje wracają, więc jak coś to polecam. Nie wiem, czy ona w ogóle jeszcze jest dostępna, bo z tego co widziałam ostatnio, chyba jej nie było, ale gdyby wróciła, czy na przykład gdyby <laughs> dalej była, to ja polecam. Zresztą słuchajcie, tak patrząc na ten stosik, to tutaj są same książki, które ja polecam. Tak teraz patrzę, że tę książkę przeczytałam w kwietniu, więc ją odkładam, bo no, ona się nam tutaj nie łapie. Będąc jeszcze w temacie wydawnictwa poznańskiego, bo później zapomnę, przeczytałam też książkę Wait, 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 żeby nie pomylić, bo tytuł był długi i ja nie chcę później... O, tutaj mam telefon. Słuchajcie, mam nowy case i się jaram. Jest to książka Świnia na sądzie ostatecznym, jak postrzegano zwierzęta w średniowieczu, autorstwa Mai Iwaszkiewicz. Z tą książką też pojawił się film na kanale, tutaj Wam wkleję okładkę. Ja ją bardzo polecam, ponownie. <laughs> Jest to również książka historyczna, czyli coś, co ja w ogóle lubię. Ja lubię bardzo książki historyczne, nie tylko popularno-naukowe czy naukowe. Ja bardziej idę w kierunku książek historycznych, ale powieści. Więc tutaj jakby odnoszę się do tych, po które dość często nie sięgam, bo akurat książki historyczne częściej czyta moja mama, gdzie są, wiecie, fakty i wszystko jest w taki sposób bardziej naukowy opisane. Ale jeżeli chodzi o tę książkę, to jest tam masa wiedzy podana w tak przystępny sposób i w tak przyjazny, <laughs> ponieważ autorka zwraca się do nas w tak bezpośredni sposób, że w ogóle nie czuć tego, że dowiadujemy się czegoś nowego, że poszerzamy swoją wiedzę na temat tego, jak zwierzęta były odbierane w tamtym czasie. Jest bardzo dużo też ilustracji, czy tego, jak w ogóle Postrzegano to życie zwierzęce. I strasznie podobało mi się to, w jaki sposób ta książka jest wydana, bo ona nie jest gruba. Ona ma tam chyba niecałe 300 stron, a ma bardzo dużo ilustracji i w momencie, kiedy autorka na przykład opisuje jakieś zjawisko, które było powszechne właśnie w średniowieczu, to są umieszczone ilustracje, gdzie możemy to znaleźć, ponieważ zawsze wszyscy się śmiejemy. Na przykład ostatnio widziałam takiego super mema, że koty w średniowieczu, tutaj na przykład, nie wiem, plewiły pole, no wiecie, jakby koty w średniowieczu wyglądały tak, aktualnie koty i taki kot leżący na <laughs> kanapie. I to jest super, ponieważ autorka się do tego odnosi i stara się wytłumaczyć tak dociekliwie, szuka informacji, co oznaczały te ilustracje i dzięki temu w momencie, kiedy my na przykład jako czytelnicy po tej lekturze pojedziemy w jakieś miejsce i trafimy właśnie na takie rysunki, to już będziemy wiedzieli, skąd się to wzięło. Na przykład ja, kiedy nagrywałam tego reading vloga z tą książką, byłam w palmiarni w Gliwicach i tam przed wejściem był taki lew. I autorka też ten temat porusza w swojej książce, więc ona się odwołuje do różnych takich tematów i podaje przykłady, dlaczego tak było. Także to, jeżeli chodzi o wydawnictwo poznańskie. Następnie przejdziemy do książki, którą przeczytałam w lutym i była to książka z maratonu czytelniczego, który organizowałam z Sylwią z kanału My Books My Life i jest to Bractwo Pierścienia. Niestety udało mi się, niestety, stety, przeczytałam tylko i wyłącznie pierwszą część. Była to dla mnie cudowna podróż. <laughs> Podróż wspomnień i tego, że mogłam znowu poczuć się jak ta nastoletnia Agnieszka, która zobaczyła Władcę w kinie, zakochała się w Legolasie <laughs> i cały czas myślała o tym, jejku, co będzie w drugiej części, jak to wszystko się potoczy i w ogóle. No, miałam taką podróż bardzo, bardzo, bardzo sentymentalną właśnie w momencie, kiedy czytałam Bractwo Pierścienia. Tolkiena, przepraszam, bo ktoś mnie poprawił w ostatnim, znaczy jak nagrywałam tamtego reading vloga, że mówię Tolkien, jakoś tak się przyzwyczaiłam, a powinnam mówić Tolkien, więc tak. Jak coś, to <laughs> Bractwo Pierścienia autorstwa Tolkiena. Także na czym ja skończyłam? A, już wiem. Bractwo Pierścienia przeczytałam i zakupiłam sobie te wydania ilustrowane. Ja wiem, już uprzedzam wszystkie komentarze, że ani to wydanie, ani tamto nie jest w najlepszym tłumaczeniu. Tak, Aragorn tutaj jest łazikiem, ale powiem Wam, że jak już czytałam tę książkę i byłam gdzieś tak, nie wiem, w połowie, to już na to nawet uwagi nie zwracałam, to znaczy dla mnie Aragorn zawsze będzie Aragornem. I gdzieś tam jak się pojawił ten łazik, no to wyłączałam po prostu swoje <laughs> myśli i czytałam książkę dalej i starałam się czerpać jak najwięcej przyjemności z tej lektury, a nie skupiać się na tym, co mi w jakiś tam sposób mogłoby przeszkadzać. Więc zakupiłam sobie wydania ilustrowane i kolejną część, drugą i trzecią będę chciała czytać już właśnie w tamtych wydaniach. No i wreszcie chciałabym przeczytać Silmarillion. Dobrze powiedziałam? Dobrze. Bo też sobie zakupiłam, mam cały ten zestaw, jeszcze mi Hobbita brakuje, Hobbita sobie też dokupię.
Dobra, przyznam się, że po prostu kupiłam tam te książki, bo mi się podobały, okej? Dobra, <laughs> powiedziałam to na głos. <laughs> Ale no serio, jakby kocham Lotra i posiadanie tych książek w wersji ilustrowanej to jest dla mnie... No jaram się, no widzicie, że się cieszę. <laughs> Więc skoro mogłam sobie taki prezent sprawić, to sobie go sprawiłam. Także to jeżeli chodzi o kolejną książkę z tej półki. Tutaj mam pozycję od wydawnictwa Rebis. Jest to pozycja Susan Redfern w jednej chwili. Ja o tej pozycji też Wam mówiłam, ja ją przeczytałam chyba nawet w jeden dzień, tę książkę, tak ją pochłonęłam, tak mnie wciągnęła od pierwszych stron. Pamiętam, że to był reading vlog akurat weekendowy, ale jakoś tak jak do niej usiadłam w niedzielę chyba, tak właściwie się od niej w ogóle nie oderwałam. I pamiętam, że ktoś w komentarzach napisał, że spotkał się z takim stwierdzeniem, że ta książka jest podobnie prowadzona do filmu Nostalgia Anioła. I rzeczywiście coś w tym jest. Jak przeczytałam ten komentarz, to pomyślałam sobie, że tak, rzeczywiście, podobnie jest prowadzona cała ta fabuła. Ze względu na to, to nie będzie żaden spoiler. Poznajemy tę historię z perspektywy dziewczyny, która zginęła w wypadku. I poznajemy właściwie koszmar tych ludzi, którzy zostali i przeżyli. Mianowicie wszystko rozgrywa się w dość niebezpiecznych warunkach i autorka też tutaj odwołuje się do tego, jaka atmosfera panuje w tej danej chwili, w tym momencie między osobami, które zostały właśnie w tym samochodzie. I polecam też przeczytać posłowie, ponieważ tutaj autorka mówi, dlaczego zdecydowała się na poruszenie takiego tematu. I ja, czytając tę książkę, zauważyłam, że jest to podane w taki sposób bardzo bezpośredni i zastanawiałam się, czy autorka przeprowadzała wcześniej wywiad z osobami, które czegoś podobnego doświadczyły, czy może ma w swoim otoczeniu osoby, którym właśnie się coś takiego przydarzyło. Jak się później okazało, sama uczestniczyła w takim właśnie wypadku, więc dlatego te wszystkie opisy atmosferyczne, bo tak mogę chyba powiedzieć, i tego, w jaki sposób całe to otoczenie wpływało na osoby poszkodowane, było przez autorkę bardzo dobrze oddane. Niesamowita historia, przepięknie podana, <clears throat> przepraszam, i jednocześnie też bardzo wzruszająca. Jest to smutna historia z takim promyczkiem nadziei. To mi się bardzo podobało, że zostało to właśnie tak ukazane. Okej, teraz przechodzę do hitu nad hitami, do książki, o której Wam nie ostatnio mówiłam, ale przedostatnio. No, w każdym razie jest to pozycja z wydawnictwa Kobiece Young, Gio Byung-mu, Piekarnia Czarodzieja. Nie dość, że książka jest przepięknie wydana, możecie sobie zobaczyć, jak ona wygląda w środku, to ja jestem zakochana w tej historii. Ja co jakiś czas w ogóle sobie przypominam o tym wszystkim, co zostało tutaj podane i jak zostało to podane. Ja nie potrafię wyjść z podziwu, jak ta książka mocno na mnie wpłynęła i jakie wrażenie w ogóle na mnie zrobiła.
<laughs> W każdym razie, słuchajcie, no wiem, że może ten opis, który jest z tyłu, może być mylący, ponieważ ja sama w momencie, kiedy przeczytałam ten opis, bardziej spodziewałam się jakiejś takiej baśni dla dorosłych. To znaczy, wiecie, że to nie będzie taka stricte baśń dla młodszych czytelników, ale też nie dla takich dorosłych dorosłych. Czy to ma sens? Nie mam pojęcia. W każdym razie spodziewałam się takiej baśni, gdzie będą jakieś takie bardziej mrożące krew w żyłach historie. Otrzymałam bardzo realistyczną książkę, w której były elementy magiczne, gdzie pod płaszczem tej magii pojawiają się tematy ciężkie, trudne, o których należy mówić, o których należy pisać, ale jednocześnie uważam, że przez to nawet nie jest to książka dla dzieci i powiedziałabym, że jest to książka dla starszej młodzieży. Więc wiem, że ktoś napisał komentarz, że też ten jakby tył, opis go troszeczkę zmylił, spodziewał się czegoś innego, dostał coś innego. Mnie też, po części mnie też trochę zmylił, ale ja byłam zachwycona w ogóle, jak tę książkę przeczytałam, bo właśnie przez to, że się tego nie spodziewałam, tak bardzo jeszcze mnie to dotknęło. To znaczy, ja byłam w szoku, jak ta książka do mnie przemówiła, że to, w jaki sposób mi zaserwowano tę historię, no ja byłam kupiona od początku do końca i nie umiałam się od niej oderwać. Chociaż ta magia to też jest taki bardziej symbol, który ma właściwie przekazać te wartości, jednocześnie poruszyć też trudne tematy. Więc ona się tutaj pojawia, ale ona nie jest najważniejsza w całej tej historii. I przez to właśnie ta książka tak bardzo, myślę, że na mnie właśnie wpłynęła i tak bardzo zapadła mi w pamięci. No powiem Wam, że no jest to silny kandydat, jeżeli chodzi o książkę roku. No ale rok się jeszcze nie skończył, a ja sporo dobrych książek przeczytałam i teraz przejdę do kolejnej, którą uwielbiam, kocham i... Dobra. W każdym razie, jest to książka Była sobie rzeka, Diane Setterfield. Ja zaczęłam ją czytać chyba jakoś w lutym, ale przeczytałam może, nie wiem, 10 stron i właściwie czytałam ją w weekend, kiedy robiłam maraton Dokończyć niedokończone. Chciałam to kontynuować, ale teraz w kwietniu jakoś to się wszystko rozjechało. Nie wiem, jak będzie wyglądało w maju. W każdym razie w maju możemy ten maraton powtórzyć. Dajcie koniecznie znać, czy bylibyście zainteresowani. Wracając do książki Była sobie rzeka. W każdym razie przeczytałam tę książkę. Ach, strasznie mi się podobała, to znaczy to, w jaki sposób została tutaj ukazana ta rzeka i to, w jaki sposób płynie ta historia, bo przez nią się dosłownie płynie. Ona ma niekiedy bardziej wartką akcję, niekiedy bardziej spokojną. Mamy tutaj w ogóle na samym początku różne historie, które w ogóle nie są ze sobą związane, kompletnie. Ja też czułam się taka troszeczkę zdezorientowana, bo mówię sobie, okej, ale jak ta historia łączy się z tą historią, bo Dlaczego? <laughs> Dlaczego to się tutaj pojawia i dlaczego ci wszyscy ludzie nagle są w tym jednym miejscu? No i jak się później okazuje, to wszystko ma znaczenie. I to jest naprawdę świetne. My w ogóle ostatnio o tej książce mówiliśmy na klubie książki, ponieważ wybraliśmy ją do tej sekcji spoilerowej. Podzieliliśmy klub książki, który organizuję, to znaczy, może powinnam zacząć od początku. Słuchajcie, jak Wam już powiedziałam, na samym początku pracuję w Bibliotece Amerykańskiej i tam organizuję też wydarzenie pod tytułem Klub Książki Online. Ja informacje na temat klubu książki, a dokładnie formularz rejestracyjny umieszczę Wam w opisie tego filmu, gdybyście się chcieli umówić, to znaczy umówić, gdybyście się chcieli zapisać na kolejne spotkanie, odbędzie się ono 17 maja, jak dobrze pamiętam, o godzinie 18 i będziemy rozmawiali o książkach amerykańskich autorów azjatyckiego pochodzenia. Z uwagi na to, że właśnie cały miesiąc maj jest z tym tematem związany. I wybraliśmy sobie na część spoilerową Hani ja, to znaczy wybraliśmy, ja po prostu powiedziałam, żebyśmy to przeczytali. W każdym razie wybrałam książkę Małe Życie Hanya Yanagihara. Jeszcze nie wiem, czy dobrze przeczytałam imię i nazwisko, na pewno źle. Poprawię się, jak będę czytała tę książkę i na pewno coś więcej Wam też o niej opowiem w maju, bo dopiero w maju będę ją czytała. W każdym razie, dlaczego mamy podzielony klub książki jakby na dwie części? Pierwsza część to jest właśnie temat ogólny. W tym przypadku w kwietniu był to temat natury, gdzie mówiliśmy o książkach, w których pojawia się właśnie natura i tam dzielimy się właśnie swoimi jakimiś takimi pozycjami, które możemy polecić. Właśnie na tym polega jakby ta część ogólna, że ona jest też pozbawiona spoilerów, a później kto przeczyta książkę, którą sobie zadaliśmy na dany miesiąc, no to zostajemy właśnie w takim już zazwyczaj mniejszym gronie i tam bez żadnych ograniczeń po prostu rozmawiamy ze spoilerami o książce. Ostatnie nasze spotkanie trwało 3,5 godziny <laughs> łącznie, od 18 do wpół do 10. Wszyscy byliśmy już mega zmęczeni, ale było mega super i naprawdę świetnie się, myślę, to znaczy ja się świetnie bawiłam, mam nadzieję, że inni też się świetnie bawili i bardzo Was serdecznie pozdrawiam, ponieważ ostatnio mówiliście, że widzieliście mój poprzedni film, <laughs> więc ja tam, słuchajcie, mówię coś i wszyscy <laughs> więc pozdrawiam wszystkich, którzy byli właśnie na tym klubie książki. I wracając właśnie do Była sobie rzeka, mówiliśmy o tej książce i przerobiliśmy ją wzdłuż, wszerz i mówiliśmy o wszystkim właściwie. O tym, kto nas w tej książce wkurzał, czego się baliśmy, ponieważ nie brakuje tutaj takich wątków, które powodują gęsią skórkę. I właśnie to mi się podobało w tej książce, że tutaj jest dużo mroku. To znaczy w ogóle ta historia kojarzyła mi się z taką baśnią ludową i ona właściwie jest też tak podana, ponieważ jest to opowieść o opowieści. Te wszystkie historie, które się tutaj mieszają, są właśnie w takiej formie przedstawione. To jest dla mnie fenomen, że właśnie ta książka została tak zaprezentowana, tak ukazana i w taki sposób czytelnik może ją odbierać. Jednocześnie ja mówię, że mi się strasznie kojarzyła właśnie Była sobie rzeka z baśniami, Ale baśniami braci Grimm. Więc już możecie wyczuć, o co mi tutaj chodzi. Ale też na spotkaniu klubu książki osoby, które przeczytały, mówiły, że polecają nawet bardziej 13. opowieść, że jest mega super i że jeżeli spodobała mi się Była sobie rzeka, to tym bardziej 13. opowieść mi się spodoba. Ja tę książkę mam, ale pożyczyłam ją mojej sąsiadce, więc czekam, aż do mnie wróci i może w czerwcu zacznę ją czytać. Ale słuchajcie, tak, to jeżeli chodzi o te wszystkie książki, które udało mi się przeczytać, czyli łącznie, bo ja chyba na samym początku podałam złą liczbę. Jest raz, dwa, trzy, 4, 5, 6. 6 książek na 3 miesiące, no to wychodzą dwie książki na miesiąc. No to, <laughs> Pamiętajmy o tym, że zaplanowałam sobie 60 książek na 2021, ponieważ w zeszłym roku przeczytałam 57. Wszystko przede mną. Muszę się poklepać trochę po ramieniu i po czole i przypomnieć sobie, Agnieszka, nie rób wszystkiego na ostatnią chwilę, bo ja mam do tego tendencję, więc muszę po prostu trochę przyspieszyć teraz, wcześniej. <laughs> W każdym razie, kochani, widzę, że ten troszeczkę mój, może nie tyle co zastój czytelniczy, ale widzę, że w kwietniu już więcej mam tych książek, więc mam nadzieję, że jak będę robiła wrap-up w maju, będę Wam mówiła o książkach, które udało mi się przeczytać albo wysłuchać w tym miesiącu, to będę mogła Wam też powiedzieć o kilku ciekawych pozycjach, o których jeszcze nie mówiłam tutaj na kanale, bo o tych wszystkich Wam mówiłam, więc co to za zaskoczenie, prawda? <laughs> Dobra, kochani, jeżeli chodzi o ten wrap-up i te podsumowanie, to z mojej strony to wszystko. Koniecznie napiszcie w komentarzu, jakie Wy ostatnio przeczytaliście książki i które byście tak najbardziej polecili. Może jakieś perełki mi wpadną w oczy i będę dodawała je później albo, nie wiem, na Goodreads, albo zamawiała bezpośrednio. <laughs> W każdym razie piszcie w komentarzu, co ostatnio udało Wam się przeczytać i jakie książki Was zachwyciły. O bublach też możecie pisać. Czemu nie, prawda? <laughs> Kochani, dziękuję Wam najmocniej za oglądanie, za wspólnie spędzony czas. Trzymajcie się ciepło i mam nadzieję do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!